Bartku, e, kibice jeszcze nie zdążyli dobrze usiąść na e, swoich fotelikach, e, a już prowadziliście dwa zero. Prawdziwy spec od e, szybkich bramek.
No jest to moja druga bramka tak szybko strzelona wcześniej w Pucharze Polski z Dolcanem. No szczerze mówiąc, sam się nie spodziewałem, że tak dobrze się to ułoży już od samego początku. No na pewno to nam dało pozytywnego kopa i udowodniliśmy to później, strzelając kolejne bramki.
E, Dzisiaj ograliście mistrza Polski. E, Następny mecz wicemistrz Polski. Także powtórka może.
No bardzo, by, bardzo byśmy chcieli. No, zdajemy sobie sprawę, że mecz w Warszawie będzie jeszcze cięższym meczem. Musimy podejść tak samo skoncentrowani jak dzisiaj, od początku nadawać ton gry i myślę, że będzie ok.
Dzisiaj zrobiłeś swoje, teraz czas na kadrę. Jakie nastawienie przed wyjazdem na zgrupowanie?
Dzisiaj spokojnie odpocząć, a jutro jechać na reprezentację i tam czekać na to, czekać na swoją szansę po prostu.